Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Jak przeliczane są głosy na mandaty? 26 maja będziemy wybierali 52 posłów do Parlamentu Europejskiego. Po zakończeniu głosowania zliczane są wszystkie głosy zdobyte w kraju przez poszczególne komitety wyborcze. W podziale mandatów uczestniczą tylko te komitety, które otrzymały co najmniej 5% głosów w skali kraju. Następnie ustala się, ile mandatów otrzymały poszczególne komitety w całej Polsce, przeliczając głosy na mandaty metodą D'Hondta. Później tak zwaną metodą największych reszt dzieli się mandaty zdobyte przez dany komitet pomiędzy jego listy okręgowe. Gdy już wiemy, ile mandatów zdobył komitet w każdym okręgu wyborczym, mandaty otrzymują kandydaci z największą liczbą głosów na danej liście.